Cześć, witajcie. Chciałem Wam tylko szybko takiego newsa sprzedać. Wczoraj dostałem info. Możecie pobrać sobie, oczywiście gracze z Xboxów, możecie pobrać sobie taki pakiet startowy Dunkierka. Każdy z Was może pobrać właśnie ten pakiet, czy to z konsoli, czy to właśnie ze strony Microsoftu. I dostajemy czołg, dostajemy 7 dni konta premium, <clears throat> jest tam jeszcze masę srebra, są jakieś apteczki, nie apteczki. Zaraz Wam pokażę mniej więcej właśnie, co wchodzi w ten cały zestaw. Ja czołg już posiadałem, czołgu nie otrzymałem po raz drugi, aczkolwiek całe te, dajmy na to 7 dni konta premium, srebro, wszystko dostałem. Także ci, co nawet posiadają czołg, bez problemu mogą pobrać ten zestaw i powinno im się pojawić na koncie. Oczywiście możecie to zrobić z poziomu konsoli. Wchodzicie do sklepu i po prostu tam możecie sobie wybrać ten cały zestaw, a jak nie, to można wejść na stronę Microsoftu i po prostu ze strony można sobie pobrać bez problemu. No i jak tutaj widzicie właśnie na tym screenie, dostałem 634 751 tysięcy srebra, 7 dni konta premium, sprzęt eksploatacyjny, duża apteczka razy 5, automatyczny system gaśniczy razy 5, duży zestaw naprawczy razy 5 i miejsce w garażu. Oczywiście czołg miałem wcześniej, także czołgusia już nie otrzymałem, ale ci, co nie mają, dajmy na to ci, co na przykład zaczynają albo chcieliby po prostu tylko dostać pojazd, sprzedać go, bez problemu można, ale będziecie mieli naprawdę tutaj fajne nagrody, bo same 7 dni konta premium to jest naprawdę sporo kasy. Także cóż, takie info. Jeszcze Wam pokażę mniej więcej, jak to zrobić przez stronę Microsoftu. Nic prostszego, wchodzicie na stronę Microsoftu, oczywiście logujecie się na swoje konto i zobaczcie, jest tutaj zestaw World of Tanks. Szukamy sobie właśnie tego zestawiku, pakiety z tą pozycją i mamy, zobaczcie, zestaw startowy World of Tanks Dunkierka. Cena kosztowała wcześniej tam 70 ileś złotych, a możecie sobie bez problemu, bierzecie zainstaluj na konsoli Xbox One. Ja już akurat ten produkt posiadam i później odpalacie konsolę. Ja to właśnie wczoraj tak wieczorem zrobiłem, odpalamy konsolę, wchodzimy w ustawienia, system aktualizację i tutaj wszystko jest opisane właśnie co dalej. Jeżeli ktoś ma ustawione od razu aktualizację gier i aplikacji, także bez problemu odpalamy tylko World of Tanks i powinien zestaw pojawić się na waszym koncie. Także myślę, że fajny news.
Zawsze parę dni konta premium Wam się przyda, oczywiście srebro też i jakieś tam zestawiki, także myślę, że dla graczy Microsoftu bardzo fajny zestawik. Także cóż, dzięki śliczne za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście mówię, to jest tylko i wyłącznie dla graczy z konsol Microsoftu, czyli Xbox One, Xbox 360, nie dla graczy z PS4. Także przykro mi bardzo, nie wiem, co tam się dzieje w sumie na PS4. Jeżeli są też podobne zestawy, piszcie, to zrobię filmik specjalnie właśnie dla graczy PS4. Także cóż, dzięki śliczne za uwagę i trzymajcie się, hej!